Ja jestem MostarPLPlus i w dzisiejszym odcinku będę szukał nowej gry w Roblox. Właśnie już tutaj trochę szukałem, to jest taka trochę nawet fajna gra. Tutaj możemy w Pet Simulator X zagrać, tylko no to już widać, że już ta gra umiera. Po prostu możemy w mining, możemy w Farm Life Tycoon. W sumie dawno nie grałem. Wczoraj. Nie, no to po prostu tam jakoś wszedłem i potem mi się jakoś znudziło, ale możemy zagrać. Zobaczymy. Chwilę, gdzie jestem? Co to jest, kurde, za piosenka? Ja szybko wyłączę, bo to co tutaj się dzieje? Dobra, wyłączona. Dobra, lecimy. O, tutaj jakiś upgrade house. Z tego co pamiętam, tutaj się zbiera hajs i tam mam jakąś wielką marchewkę, która rośnie. O! To w sumie na to teraz może uzbieramy. Więc... Dobra. Jeżeli graliście w tą grę, to możecie ze mną. Więc no. Jeszcze nie odbierałem tej skrzyni, nie wiem. Jakoś tak. Sobie wszystko zbieramy, pyk. I sobie uzbieramy. Może sobie chwilę pojeździmy. Tutaj w ogóle też mamy jakieś auto policyjne. Ale sobie tym pojadę. Kurde, jakie ono szybkie to jest. W sumie to wolno, ale... Ale wyskok, nie wierzę. Naprawdę... O co chodzi? O, dobra. Jakoś naprawiłem. Zobaczmy, co tutaj... A tutaj chyba nikt... Dobra, tutaj nikogo nie ma. Zobaczymy tam. A tutaj akurat ktoś zaczyna.
A, stodołę buduję. Dobra. Tutaj gościu co ma? A, to jest ten tutaj najbogatszy. Chyba? Nie, to jeszcze nie jest najbogatszy, ale nie wiem, czy coś tu się zmieniło. Nie, on tam awczy. Zobaczymy u tego, jak on tutaj ma to wszystko rozbudowane. No. Naprawdę. Fajnie. Co to? Aha, nawet coś takiego jest. Dobra, wracamy szybko do mnie. Widzicie, <laughs> zmieniłem skina. Kurde, najlepszy skin ever. Kurde, co jest? Jaka przejechałem? Nieważne. Sobie uzbieramy tak właśnie dwieście czterdzieści pięć coinów. Ale nie tylko, nie będziemy ciągle grali w tą grę, bo wiem, że teraz tutaj trzeba trochę więcej uzbierać. No jeszcze tak, jeszcze jedna marchewa, czy tam dwie. E, dlatego na hardcore, na tej, na tym drugim filmie e, nie było głosu, wiem. Coś po prostu mi się mikrofon popsuł, teraz go naprawiłem. I tu... Jeżeli chcecie więcej takich filmów, będzie dużo obserwujących, to ja to zrozumiem. Będę starał się jak najwięcej takich filmów nagrywać. Więc no. Na razie tamten mój pierwszy film naprawdę bardzo dobrze idzie. Jest już tam trochę, no jest bardzo dużo wyświetleń, jak na, na ten start. O, jeszcze, jeszcze jedna marchewa i to tyle będzie. Sobie jak uzbieramy. Zaraz pokażę wam, co będzie do wygrania w Mining Simulator. Sobie tylko <clears throat> pyk. O, już nas stać, dobra. To fajnie. Lecimy. Dobra, uwaga, kupuję. Aha.
No i teraz trochę szybciej będę zarabiał. Okej. I no chyba na razie tyle z tego. Właśnie tutaj widzę czterdzieści cztery wyświetlenia. Jak chcecie jakiś mój ten serwer, to mogę też tutaj mogę wam podać. Zaraz, może w następnym odcinku po prostu. Dobra, i lecimy na Mining Simulator i pokażę wam, co będzie do wygrania. To nie będzie jakieś tam słabe rzeczy, to, to, no i będzie tego nawet sporo. Jeżeli będzie zalajkowany ten film, to, to, be-, to będzie na pewno robiony stream. E, więc no, dobra, tutaj już jak widzicie, no jestem w to trochę dobry. dziewięć rebirthów mam. Ale do wygrania będzie, e, e, pięćdziesiąt takich skrzyń, e, tysiąc takich skrzyń i sto takich skrzyń. Więc lepiej, żeby było zasubskrybowane. Co to jest? I co to jest? Jeżeli wy widzowie wiecie, to naprawdę nie wiem. Dobra, nieważne, chwila, ile kosztuje rebirth? Nie, dobra. Sobie skoczymy gdzieś. Dobra, tu. A, tu jest jakiś gościu. O. Zobaczcie, jakie szybko to kopię. Normalnie kilka razy. O, to są jakieś ta... Ile to... Dobra. Nie wiem, to jest jakieś... To nie jest aż takie drogie. O, jakieś skrzynie tutaj. Naprawdę te pety, jak dopiero zaczynacie, to naprawdę one wam pomogą bardzo, ta skrzynia. Więc staramy się jakieś wartościowe rzeczy tutaj znaleźć. O, to jest takie chyba drogie.
No w sumie to jest trochę nudna gra, bo tylko kopiemy. Kopiemy. O, pierwszy raz taki widzę. No, bo dawno nie grałem. Wczoraj tylko wszedłem zobaczyć. A tutaj to chyba drogie było. O, siedem milionów. A jak widzicie, już dotarliśmy na dwieście trzydziesty piąty blok. Więc na razie nam dobrze idzie. Zobaczcie teraz, jak kopię, ile razy ja już y, to robię. Wy, nawet tak, tak jakby nie mogę tego wykopać, tak szybko to kopię, nie? O, że mi, widzicie, musiałbym klikać po prostu. Dobra. O, to kosztowało dużo nawet. Dobra. <clears throat> Tak. Myślę, że tutaj zrobimy sobie... Chwila. Nie. O, tu. I sobie polecimy to sprzedać. Ciekawe, ile zarobię. No, sto czterdzieści trzy miliony. Sobie zrobię rebirfa, ale to już w następnym odcinku. Więc no, zobaczę tylko, ile się nagrywa. Dobra. Nie, będę nagrywał jak... Y, będę nagrywał jak gram w YouTube Live, o nie. To by było złe. Będę nagrywał to, co nagrywam w grze. O, tak. Dobra. Nie wiem. Właśnie tutaj tak jakby... Nie wiem, czy tutaj znajdzie, znajdę jakąś jeszcze na szybko grę. Może dzisiaj poszukamy. W następnym odcinku sobie w nią pogramy. Aha. O, Buga Buga. Ja w to grałem. No, no jeszcze Bloxburga nie mam, ale mogę jak zawsze kupić. Nie wiem, czy w pety gramy. Dobra, nie. Hmm.
Aha. Hmm. Nie wiem, jakieś tykuny. Nie wiem, jakie, jakiego typu gry lubicie. Ważne, żeby wam się podobało. Dobra, może na chwilę jeszcze szybko wejdę w pety. Tam tak nie wiem, czy mamy jakieś coiny. Oczywiście jeszcze nie mam huge peta. A poza odcinkami grałem. Więc no. Pewnie dzisiaj się pojawi jeszcze jeden odcinek. Albo i dwa. Dobra. Ja tutaj... Kurde, co jest? Tekstury. Windows Error. Nie wiem. Nie wiem, kupujemy chyba sobie tam od razu, bo trochę uzbierałem ostatnio. Mm. Jeżeli chcecie wygrać takie pety, to zasubskrybujcie i zalajkujcie mój kanał. Jeżeli będzie dużo lajków i obserwujących i subskrybujących, to będzie do wygrania takie jajko właśnie. Że napiszę po prostu, nie wiem, jak to zrobimy jeszcze, ale jakoś się uda, jakby mogę stworzyć grupę z Discorda i tam mam nadzieję, że macie Discorda, więc o, jakiś Haxigator trafiam, więc no. Jeszcze tylko sobie odbierzemy, może będzie Huge Pet, Cupcake. Nie, chyba nie ma. Nie, niestety. No nie ma niestety. Więc to chyba by było na tyle. Chwila, bo skoro mam osiem milionów, a banku jeszcze nie ma wykupionego, no to dobra. No więc to by było chyba na tyle. Więc na razie.